Cześć, witam na kolejnym przeglądzie rynków. Mamy wtorek, kolejne spotkanie w tym tygodniu. Dziś podsumowanie i uporządkowanie wykresów i analiz technicznych z dnia wczorajszego. Wczoraj wrzuciliśmy sobie całkiem sporo nowych wykresów na listy. Wrzuciliśmy kilka predykcji na wykresy, które warto dzisiaj sprawdzić, no i uporządkować nieco listę i nastawić się na dzień kolejny. Zaczynamy od pierwszego wykresu PEAQ USDT. Tutaj miałem taką lokalną, bardzo lokalną predykcję na lokalny wzrost ceny około 13%. Cena wzrosła nawet nie o połowę z tego, co chciałbym zobaczyć. Wykres jest w downtrendzie. Chciałem tylko zobaczyć, czy będzie w miarę przewidywalny w tym miejscu. Rzeczywiście był, ale i tak mnie głębiej nie interesuje. Zależało mi na tym, aby zobaczyć, czy ta cena tutaj rzeczywiście skoczy i skoczyła, ale nie tak, jakbyśmy chcieli. TKP, wykres, który analizuję od, można powiedzieć, drugi tydzień. Była tu predykcja na wzrosty, druga predykcja na wzrosty, predykcja na kontynuację, którą bardzo fajnie widzimy, jak nam się tutaj kreuje na wykresie i na dalsze wzrosty. Ten wykres, nic się tutaj nie zmienia, predykcja pozostaje bez zmian. Liczymy na kolejne wzrosty ceny tego właśnie rynku. Koma, jeden z wczorajszych wykresów, który był na przeglądzie rynków. Mówiłem, że wygląda on ciekawie. Mieliśmy tutaj fajny wzrost. Cena zaczyna się nam poruszać takim ruchem falowym. Być może będzie tutaj sytuacja na poszukanie jakiegoś wejścia. Zobaczmy, czy to wsparcie, które mamy tutaj, będzie chciało być jeszcze testowane. Ja raczej wątpię. Zobaczymy, czy może uda nam się wejść w jakieś wyższe wsparcie i to by był sygnał na jakieś zajęcie pozycji, gdy zobaczymy kolejną zdecydowaną świecę bullish. Raczej sytuacja, zaraz sobie znajdę tutaj te narzędzia, raczej sytuacja tego typu tutaj wchodziłaby bardziej w grę niż powrót do tego wsparcia. Mieliśmy też rynek BU i tutaj spodziewałem się najpierw ruchu w bok, zanim cena ruszy nam w górę, a zobaczcie, że cena zrobiła nam od wczorajszego dnia 100 100%, czyli predykcja na wzrosty bez ruchu w bok, szybka, szybka kontynuacja, bardzo fajna sytuacja i ten wykres zostawimy sobie na naszej liście wykresów, na których analizy się wypełniły. RPL, kolejny wykres, gdzie postawiłem pewną predykcję w dniu wczorajszym. Szukaliśmy tutaj kontynuacji, czyli ruchu w górę i rzeczywiście od wczorajszego dnia 24 godziny minęły i mamy 60% wzrostu, 60% kontynuacji na RPL. Na razie nie szukałbym tutaj żadnej pozycji. Jeśli grasz na spocie, poczekaj na troszeczkę większą strukturę. Oczywiście nałóż na wykres własną analizę techniczną i twoje postrzeganie rynku. RPL ląduje na mojej liście, również tutaj na liście tych rynków, które gdzieś wykazały się jakimś fajnym popytem, czy też fajnym setup, które nam po prostu zagrało. GNS to jest cena, przy której wczoraj analizowaliśmy market. Nie ma tutaj nic ciekawego, nie ma tu nic ciekawego. Przejrzymy sobie jeszcze te wykresy. Cofam się na SNX-a. Potencjalne wsparcie tutaj i ruch w górę w tym miejscu właśnie. Na SNX-ie mamy. Właśnie od tego miejsca. Zobaczmy sobie tutaj to wsparcie. I tu bym stawiał, że stąd będziemy mieli ruch w górę na SNX-ie, czyli predykcja na wzrosty. Mamy jeszcze ROS, Hive. No i zobaczcie, mamy tutaj ten wykres, w którym wyszliśmy sobie ze strefy potencjalnej akumulacji, ze strefy, którą możemy nazywać po prostu ruchem w bok. Szukamy wsparcia, szukamy odbicia. Zobaczymy, czy ten market rzeczywiście jest silny dalej. Rynek WWW, mieliśmy tutaj predykcję, czyli ruch w bok i kontynuacja w górę. Ja widzę tutaj struktura tych świec może świadczyć o tym, że mamy do czynienia z reakumulacją i cena dalej będzie nam rosła, więc ja już rzucam go sobie na predykcję na wzrosty. Zobaczymy, co jeszcze mamy. One dollar, GST, VGX, I mamy SHDW. I tutaj też taka sytuacja na mały ruch w górę. Podobnie jak w dniu wczorajszym, też taki lokalny setup tutaj widzę właśnie w tym miejscu. Ciasny stop loss i lokalny ruch w górę. To tyle, jeśli chodzi o wykresy z dnia wczorajszego. Serdecznie zapraszam Cię na dzień kolejny, na środę, gdzie znów wrzucę kilka nowych wykresów na nasze listy i zobaczymy, co da się z nimi zrobić. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kolejnych analizach. Cześć.